Nie mam kopii.
Dzień dobry Państwu. Otwieram zwołane na podstawie artykułu dwudziestego ustęp drugi Regulaminu Sejmu pierwsze posiedzenie Komisji Śledczej do zbadania lojalności, prawidłowości, legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych między innymi z wykorzystaniem oprogramowania Pegasus przez członków Rady Ministrów, służby specjalne, Policję, organy kontroli skarbowej oraz celno-skarbowej, organy powołane do ścigania przestępstw i prokuraturę w okresie, w okresie od dnia szesnastego listopada dwa tysiące piętnastego roku do dnia dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Porządek dzienny posiedzenia przewiduje wybór prezydium komisji, przewodniczącego oraz zastępców przewodniczącego. Zgodnie z artykułem sto sześćdziesiąt trzy ustęp jeden Regulaminu Sejmu uchwały komisji zapadają większością głosów w obecności co najmniej jednej trzeciej liczby członków, liczby członków komisji. Na podstawie listy obecności członków komisji stwierdzam kworum. Przypominam, że komisja na podstawie artykułu dwudziestego ustęp trzeci Regulaminu Sejmu powołuje i odwołuje członków prezydium w głosowaniu jawnym większością głosów. Głosowanie jawne odbywa się przez podniesienie ręki i obliczenie głosów przez sekretariat komisji. Głosowanie przy...
Przeprowadzamy według zasad. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymuje od głosu. Wybór zostaje dokonany, jeśli kandydat na daną funkcję uzyska zwykłą większość głosów, to znaczy więcej głosów za niż przeciw. Głosy wstrzymujące się nie są brane pod uwagę. Przystępując do wyboru przewodniczącego komisji, zwracam uwagę, że w przypadku zgłoszenia większej liczby kandydatów, uzyskane przez, uzyskanie przez pierwszego w kolejności kandydata zwykłej większości głosów spowoduje jego wybór na przewodniczącego komisji. komisji. Głosowanie na pozostałe kandydatury staje się bezprzedmiotowe. Czy powyższe zasady głosowania i wynikające z nich konsekwencje są dla wszystkich posłów jasne? Nikt z posłów nie ma wątpliwości. Bardzo proszę o zgłaszanie kandydatur. Proszę, pan poseł Bosacki.
Pani Marszałek, Wysoka Komisjo, chciałem zgłosić na przewodniczącą naszej komisji panią poseł Magdalenę Srokę z Polskiego Stronnictwa Ludowego. To jest uzgodnienie koalicyjne. Mam nadzieję, że uzyska ona większość głosów naszej komisji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy pani poseł wyraża zgodę na kandydowanie?
Dziękuję za zgłoszenie. Tak, wyrażam zgodę na kandydowanie.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś, czy są inne kandydatury? Proszę, pan poseł Ozdoba.
Ja tylko chciałbym powiedzieć, że z tego, co mi się wydaje, zagłosujemy za panią koleżanką z, z Zjednoczonej Prawicy. Była w, była w koalicji rządzącej, więc sądzę, że
Była w rządzie.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
może zmienić charakter.
Dziękuję bardzo. Wydaje mi się, że bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, drodzy panowie.
Szanowni Państwo, pozwólcie, że państwo, pan pozwoli, że ja będę prowadziła obrady.
Jeżeli mogę, pani marszałek, też chciałem, chciałem poprzeć kandydaturę. Jeżeli mogę, tylko dwa zdania.
Bardzo, ja po, przyjdzie czas, kiedy pan będzie miał głos.
Nie, ja tylko chciałem poprzeć, bo pani jako funkcjonariusz policji też za...
Ja, panie pośle, bardzo proszę, dla szacunku do tego, że ja rozumiem nieodparty imperatyw mówienia, ale ja prowadzę te obrady i bardzo proszę, bardzo proszę. Przystępujemy do, przystępujemy do głosowania. Kto jest za wyborem na funkcję przewodniczącej komisji pani poseł Magdaleny Sroki? Kto jest za?
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć głosów za, pani marszałek.
Dziękuję. Kto jest przeciw?
Nie ma głosów przeciw.
Kto się wstrzymał?
Jeden głos wstrzymujący, pani marszałek.
Dziękuję bardzo. Gratuluję pani poseł wyboru, pani przewodnicząca.
Przyjmiemy, przechodzimy obecnie do wyboru zastępców przewodniczącego. Komisja Śledcza liczy jedenastu posłów. Proponuję, aby wybrać czterech zastępców. Czy jest sprzeciw? Nie widzę. Nie słyszę. Przystępujemy do zgłaszania kandydatur. Pani poseł, pani przewodnicząca Magdalena Sroka, proszę.
Pani marszałek, bardzo dziękuję. Dziękuję za ten wybór i pozwolicie Państwo, że zgłoszę kandydatów na wiceprzewodniczących. Chciałabym zgłosić pana Marcina Bosackiego, pana Pawła Śliza, pana Tomasza Trelę oraz pana Przemysława Wiplera. Dziękuję, pani marszałek. To są czterej wiceprzewodniczący zgłoszeni przez.
Dziękuję bardzo. Może po kolei. Czy pan poseł Bosacki wyraża zgodę na kandydowanie?
Wyrażam.
Dziękuję bardzo. Czy pan poseł Śliz wyraża zgodę na kandydowanie?
Wyrażam.
Dziękuję bardzo. Czy pan poseł Trela wyraża zgodę na kandydowanie?
Tak, wyrażam.
Dziękuję. Czy pan poseł Wipler wyraża zgodę na kandydowanie?
Tak, pani marszałek, wyrażam i bardzo dziękuję za zgłoszenie.
Dziękuję. Z- Czy są, czy są jeszcze inne kandydatury?
Tak, bardzo dziękuję.
Bardzo poseł, proszę, poseł Przydacz.
Bardzo dziękuję, pani marszałek. Ja chciałbym zgłosić pana ministra Jacka Ozdobę, jego kandydaturę na wiceprzewodniczącego, jednocześnie uzasadniając, że największy klub funkcjonujący w polskim parlamencie wydaje się być oczywistym, że powinien mieć swojego przedstawiciela w prezydium tejże komisji. Rozumiem, że pani przewodnicząca zgłasza czterech kandydatów na cztery miejsca. Wydaje mi się jednak zachowanie tego takiej podstawowej zasady i szacunku dla, nie tylko dla parlamentarzystów, ale także i dla wyborców powinien zostać tutaj zastosowany. W związku z tym nie tylko zgłaszam pana posła Jacka Ozdobę, ale też apeluję do panów posłów członków, państwa posłów członków komisji o uszanowanie, uszanowanie tej podstawowej zasady. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle. Pan poseł Ozdoba.
Szanowni Państwo, formuła Komisji Śledczej, zresztą to było omawiane dzisiaj również na posiedzeniu, jest taka, aby jeżeli rzeczywiście by doszło do nieprawidłowości, należy z góry zakładać, że już Państwo mają napisany raport, więc czymś zasadnym jest adekwatna reprezentacja według wielkości chociażby klubów parlamentarnych. Powinno być miejsce dla przewodniczącego, znaczy dla wiceprzewodniczącego z klubu parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwość. Tym bardziej, że charakter uczestnictwa w, w koalicji rządowej jest taki sam mój, jak i pani przewodniczącej Sroki, więc nie rozumiem, dlaczego akurat wiceprzewodniczący nie może zostać reprezentant Zjednoczonej Prawicy. To jest co najmniej przy obecności mediów dość wyraźny sygnał, jaka będzie intencja i czemu ma służyć komisja, gdzie do prezydium czy do ustalania harmonogramu oraz dalszych prac nie będzie reprezentanta klubu Zjednoczonej Prawicy. To świadczy o łamaniu podstawowych zasad demokratycznego państwa prawa i nieprzestrzegania takiej higieny parlamentarnej. Wyraźny sygnał, bardzo dziękujemy, że państwo to utrzymają.
Dziękuję.
Znaczy, że nie respektujecie demokratycznego funkcjonującego parlamentu.
Dziękuję, panie pośle. Ja tylko krótko przypomnę, że w poprzedniej kadencji mieliśmy parę komisji śledczych, w której największy klub parlamentarny nie miał nikogo w prezydium. Bardzo proszę, pani poseł Sroka.
Pani marszałek, ale największym klubem parlamentarnym w poprzedniej kadencji był klub Prawa i Sprawiedliwości, więc proszę może jednak wziąć to pod uwagę.
Dziękuję pani marszałek za głos. Panie, panie pośle, otrzymałam głos od pani marszałek, także poproszę o chwilę cierpliwości. Panie pośle Ozdoba, oczywiście rozumiem argumenty, natomiast mieliśmy w historii już przykłady, jak wtedy, kiedy największy klub opozycyjny nie był reprezentowany w prezydium Komisji Śledczej. Ja gwarantuję, że praca będzie odbywała się na równych zasadach wobec wszystkich. Jesteście państwo czteroosobowym składem w Komisji Śledczej, co już jest pokazaniem tego, że będziemy chcieli dogłębnie zbadać tą sprawę i przeprowadzić cały proces. Natomiast raportu nie ma jeszcze napisanego. Raport jest napisany przez Komisję Senacką, na którą nikt z członków Prawa i Sprawiedliwości wówczas nie zechciał się stawić. Dlatego proszę nie mieć obaw o demokratyczne rządy prawa. Ta komisja będzie pracowała w sposób demokratyczny.
Czcigodna pani poseł, pani przewodnicząca.
Bardzo przepraszam, panie, panie pośle, bardzo przepraszam. Zamykamy dyskusję. Zamykamy dyskusję.
Ale pani, pani marszałek, ja jeszcze chciałem poprosić, ja chciałem poprosić, ale chciałem poprosić o, za, o zabranie głosu.
Panie, w związku ze zgłoszeniem większej liczby, pa, panie pośle, bardzo proszę. Państwo będą mieli, państwo będą mieli wiele czasu,
Ale może, ale pani marszałek, pani marszałek, no może tylko w tym momencie, no my mamy prawo do swojego przedstawiciela.
ale pana opi- państwa opinia została wyrażona. Państwa opinia została. Panie, nie, ja, ja trzymam. Panie, pos, panie, po, panie pośle, pan e, poseł Ozdoba i pan poseł Przydacz już wyrazili opinię, której wysłuchaliśmy. Przejdźmy do głosowania, bo to będzie, to będzie. Jeżeli pan obieca mi, że będzie to nie dłużej niż minutę, to bardzo proszę.
dwadzieścia sekund. Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Komisjo, Szanowni Państwo, no to jest rzeczą niesłychaną, żeby nie było w prezydium Komisji Śledczej przedstawiciela największego klubu parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości, który liczy sto dziewięćdziesiąt jeden posłów. No to jest niesłychane, niebywałe. No w tym momencie tak naprawdę nie wiem, czemu ma służyć ta komisja. No przecież w istocie w sposób oczywisty wiemy, że wszelkie preludium do prac Komisji Śledczej jest ustalane na prezydium, harmonogram prac, no, porządkowe wszystkie kwestie związane też i ze świadkami. No to, to, to jest rzeczą niebywałą. No, możecie oczywiście nas wyeliminować z prezydium, tylko mam pytanie, no czemu ma służyć ta komisja? Bo po, popieram tutaj słowa pana ministra Jacka Ozdoby, że być może już raport jest napisany.
Dziękuję, panie pośle. W związku ze zgłoszeniem większej ilości kandydatów głosowanie na każdą kandydaturę odbędzie się zgodnie z ogólnymi regułami, to znaczy wybrani zostaną ci kandydaci, którzy uzyskają kolejną, kolejno zwykłą większość głosów.
Można wniosek formalny jeszcze, pani marszałek?
Więcej głosów za, więcej głosów za niż przeciw. Od momentu wyboru takiej liczby zastępców przewodniczącego, jaka została ustalona przez komisję, głosowania nad pozostałymi kandydatami nie przeprowadza się. Proponuję, aby głosować nad kandydaturami, kandydaturami w kolejności. Kto jest, tak, w kolejności zgłoszeń, już tylko sobie muszę wrócić do tego kolejności. O. Kto jest za kandydaturą, kandydaturą posła Bosackiego?
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. sześć głosów za.
Dziękuję. Kto jest przeciw?
Nie ma głosów.
Dziękuję. Kto się wstrzymał?
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć głosów wstrzymujących.
Dziękuję. Kto jest za, za przyjęciem kandydatury pana, pana posła Pawła Śliza?
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał?
jeden głos wstrzymujący.
Dziękuję. Kto jest za przyjęciem kandydatury pana Tomasza Treli? Kto jest za?
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście głosów za.
Kto jest przeciw?
Nie ma głosów przeciw.
Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie, bez dziesięć. Kto jest za przyjęciem kandydatury pana posła Przemysława Wiplera?
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć głosów.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał?
Jedna osoba wstrzymała się.
Dziękuję. Kto jest za przyjęciem kandydatury? A nie, bo to już okej. Wyczerpaliśmy, wyczerpaliśmy limit wybranych zastępców przewodniczących. Na tym, kończy, na tym kończymy głosowanie. Przypominam, że zastępcami przewodniczącego komisji wybrani zostali posłowie: poseł Marcin Bosacki, poseł Paweł Śliz, poseł Tomasz Trela, poseł Przemysław Wipler. Gratuluję wyboru i zamykam posiedzenie.
Ale dlaczego nie dzisiaj? No możemy plan pracy przyjąć.
Pani przewodnicząca, pracujmy, no chociaż termin niech pani poda. Wiem, że wam się śpieszy do domu, jest weekend, chcecie odpocząć, ale my chcemy... Ale pani marszałek zakończyła, pani może, pani może ustalić termin kolejnego posiedzenia. Wiem, że jest weekend, chcecie może odpocząć, ale my chcemy pracować. Pani przewodnicząca, bardzo panią proszę. I tyle. I, i jedziemy odpoczywać, tak? A my chcemy pracować.